Siema wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony HighTower i słyszymy się w kolejnym materiale do cyklu Jak gracze latają. Em, W dzisiejszym odcinku zobaczymy sieczkarnik, który żeśmy sobie zrobili na Mustangach. W sumie poleciliśmy bodajże wczoraj trzy bitwy, e, w dwóch faktycznie żeśmy zrobili sieczkę, e, jedna była taka sobie. <laughs> Em, To dlaczego Mustangi i dlaczego sieczkarnik, to powiem za chwilę, bo na początku oczywiście mm, chciałbym się z wami przywitać i podziękować, więc ja jestem HighTower, prywatnie latam sobie samolotem, prywatnie sobie gdzieś tam też pracuję i prywatnie gdzieś tam kocham samoloty z drugiej wojny światowej, no i oczywiście gram w War Thundera. E, pomijając tą kwestię w dalszej części wstępu, to chciałbym podziękować bardzo serdecznie wszystkim, którzy wspierają kanał poprzez subskrypcję, wszystkim, którzy się pojawili, wszystkim, którzy są ze mną od początku, e, tym, którzy wspierają kanał przez donaty i zapraszam pozostałą rzeszę widzów do dołączenia. No i oczywiście nie mógłbym sobie tutaj jeszcze odmówić, gdybym podziękował mojej fenomenalnej społeczności, mm, e, która się tworzy, bo tak naprawdę od początku mówiłem o tym, że najfajniej, najważniejsza dla mnie jakość i na razie jest fantastycznie. Dziękuję Wam, że jesteście i tworzycie tą grupę, z którą można sobie polatać, pośmiać się i wzajemnie e, pouczyć. Tak jak wspomniałem, w dzisiejszym materiale zobaczycie e, teamwork i na Mustangach. Jest to troszeczkę inny teamwork niż zwykle i na pewno inny niż widzieliście w poradniku dziesięć przykazań w moim odcinku odnośnie bycia teammate'em. Dlaczego? Ponieważ my wzięliśmy sobie D trzydzieści, czyli samoloty, które bardzo dużo możliwości dają. I jak widzicie, jeden z naszych teammate'ów poleciał sobie swoją ścieżką w siną dal. I generalnie, jeżeli e, zrobić tu odstępstwo od poradnika, który nagrywałem, tak, no bo teoretycznie mieliśmy, najlepiej będzie, jak będziemy się umawiać i będziemy latać, no to byłoby to dziwne, tak? Coś tu nie pasuje, w poradniku mówiłeś co innego. Nic tu się nie dzieje poza poradnikiem, po prostu e, nastąpił ten czas, gdzie tworzenie społeczności dało mi w końcu tą niesamowitą radość, e, że powracają czasy War Thundera, kiedy faktycznie lataliśmy w starym dywizjonie, w ekipie i ci ludzie e, na szczęście po paru filmach, które widzieli, być może podejmą tą decyzję, wracamy, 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 robimy znowu sieczkę. No i właśnie Prima to jest e, kolega, który, z którym byłem w dywizjonie, z którym razem lataliśmy, z którym uczyliśmy się od siebie wzajemnie i nadal dzięki temu, że jest ze mną, możemy szlifować swoje umiejętności. Jest fenomenalnym pilotem, no i właśnie Prima wypuszczony, że tak powiem, na zwiat, jest dla nas w tym momencie, w tej bitwie spoterem. E, oprócz tego, że nam spotuje i układa cały climbing, czyli my nie musimy tu robić spinki na Mustangu, tak jak było w poradniku bokiem, bo nie chcemy zostać zaatakowani. <clears throat> Tylko mamy tutaj komfort, że nam tutaj wszystkich wrogów zaraz elegancko, e, że tak powiem, wyspotuje nasz teammate, to oprócz tego mm, e, mamy oczywiście tego gościa, który tak naprawdę, nie oszukujmy się, biorąc pod uwagę jego umiejętności, poradzi sobie z każdym, kto do niego podleci. No oczywiście są sytuacje, w których będzie musiał się wycofać z fightu, em, natomiast właśnie dlatego na Mustangach mamy ten ultra komfort, że nie musimy się o siebie wzajemnie martwić, ponieważ Mustang ma tak zwane duże okno e, wyjścia z walki. Jeżeli nie rozumiecie tych pojęć czasami, tak jak pisaliście w komentarzu, których używam, spokojnie, pozostałe poradniki w dalszej części rozwijania kanału wam większość rzeczy wyjaśnią. Z jakiegoś powodu, mm, e, z jakiegoś powodu tutaj ja nie mam obaw o to, że nasz teamwork się nie uda, ponieważ tak jak powiedziałem, ten pilot wypuszczony w las, em, na spokojnie, nie dość, że zrobi robotę dla nas, wyjaśni nam, co się dzieje na mapie, to jeszcze, e, być może już na dzień dobry pozbędziemy się jednego z przeciwników. No i tutaj, e, ta bitwa układała się po naszemu, e, samoloty, które potrzebują wysokości, samoloty bardzo energetyczne, em, więc początek rozegraliśmy tak jak należy, a później na własne życzenie też trochę przeciwników, e, zrobiliśmy tutaj strzelnicę. E, poprzednia bitwa, która, która, którą, którą żeśmy lecieli, e, wyglądała podobnie. Tam też była strzelnica właśnie z uwagi na to, że bitwa została rozegrana na naszych zasadach i tak naprawdę jeżeli robicie sobie teamwork, jeżeli sobie coś ustalacie, jeżeli macie do siebie zaufanie, tak jak mówiłem w poradniku, to w większości bitew bitwa powinna być na waszych zasadach. Oczywiście też jest ciężko grać trzech na szesnastu, tak? W takim, w takiej sytuacji nasze możliwości tutaj, ym, kontrolowania bitwy byłyby znacząco ograniczone. Oczywiście to też zależy, co zrobiliby przeciwnicy, jakby się podzielili, em, e, czy wszyscy faktycznie zostaliby przy glebie i jakiekolwiek szanse tutaj ataków, e, coverowanych, e, byłyby, e, byłyby udane i też oczywiście wszystko zależałoby bardzo dużo od naszego aima, ale to gdyby babcia miała wąsy, byłaby dziadkiem. W związku z powyższym, nie drążąc tematu, e, jeżeli troszeczkę wam pomoże team, to tak jak, em, w większości bitew, kiedy jest, jesteście zorganizowaną, e, ekipą, możecie sobie tą bitwę skontrolować i ją oczywiście wygrać. E, Prima zresztą może potwierdzić, że nocne maratony z War Thunderem z reguły kończyły się hasłem, e, kończymy grać w momencie, kiedy przegramy. No i niestety trzeba było rano oczy na zapałki, ponieważ maraton zaczynaliśmy wieczorem, a kończyliśmy go bardzo, bardzo późno w nocy. Więc jeżeli macie zgraną ekipę czterech doświadczonych pilotów, którzy potrafią stosować się do założeń, którzy potrafią, mm, wykorzystać możliwości samolotu, którzy, e, znają podstawy walki w teamie i przede wszystkim, e, są z wami w mega poprawnej komunikacji, wy się po prostu z nimi dobrze rozumiecie, to daje wam niesamowity handicap. Dlatego stąd ta moja radość, ponieważ, em, dawny team, e, prawdopodobnie zacznie się powoli zbierać do kupy, e, co mnie niesamowicie cieszy. To, czy udało mi się stworzyć już teraz super społeczność, to jest jedno, ale to, jaką wartość ta społeczność będzie miała za chwilę, to jest dla mnie cel.
żeby jak najwięcej fantastycznych osób z nami latało. No i tu pierwsze zejście. Jari rzucił hasło, że schodzimy do kotła. Ja schodziłem za zetką, aczkolwiek zobaczyłem, że odłącza mi się jak, więc pamiętajcie o tym, że jeżeli latacie energetykiem i macie wrogów pod sobą, to nie możecie schodzić na najniższego. To jest jakby pierwszy etap. Tutaj też możecie zobaczyć zarządzanie energią w Mustangu, zabezpieczanie tej energii, yy, czyli nie bicie od razu świecy, ponieważ wiem, że pode mną są przeciwnicy, a nie wiem, który z nich z roli defensora chce się stać też agresorem i nie wiem, ilu z nich jest w stanie mi zagrozić. I tutaj znowu miała być znowu zetka, drugi raz mu się upiekło, ponieważ widzicie, znowu odłącza mi się przeciwnik, którego przechwytuję. W ten sposób, jeżeli ja zarządzam, priorytetuję sobie cele, przy okazji niesamowicie fajnie wygląda opóźnienie na powtórkach, to widać na smugówce. Pierwszy raz teraz, jak założyłem smugówkę do, do tego Mustanga, to, to oglądając tą powtórkę faktycznie zauważyłem, jak to śmiesznie wygląda. Ale wracając do tematu, zobaczcie, dwa ataki i dwa, dwie zmiany priorytetu celu, tak? Więc tutaj w tym momencie możecie sobie też się nauczyć, że albo bierzemy najwyższego, jeżeli chodzi o pułap, albo bierzemy tego, który daje nam później bezpieczeństwo, że nie dostaniemy kontrę od jego e, teammate'a. No i do trzech razy sztuka się mówi, niestety Zetka trzeciej opcji nie dostała. W tym czasie zrobiliśmy sobie podział, Prima zajął się swoimi przeciwnikami, Jari zajął się e, Foką, e, no i, e, i tutaj, tak jak widzicie, za chwilę e, każdy z nas już swoje w tej bitwie będzie miał zrobione. E, Jari tam egzekwuje e, od Focke-Wulfa powrót do garażu, a Prima już nawet nie pamiętam, kogo tam egzekwował, e, wyegzekwował, a Dorniera wyegzekwował, bo tu nawet mi się na czacie e, poprawiło. E, I tak jak widzicie, e, był podpalony ten Dornier, no ale oczywiście e, Prima, <laughs> no cóż ja mogę więcej powiedzieć, wyczekał i zrobił swoje. No i tutaj już, że tak powiem, jeżeli mieliśmy kontrolę nad tym, co się dzieje, to e, jak za starych dobrych czasów doszło do teamworku, ale takiego, gdzie mamy znęcanie się. Tutaj Prima oczywiście, e, ja e, czekam na ten teatr, tak, tutaj jest piękna prezentacja <clears throat> zabawy e, z ogarniętym pilotem w ogarniętym samolocie. Oczywiście Ła siódemka mógł mieć troszeczkę e, mieszane uczucia, że lecą dwa Mustangi, a jeden nic nie robi, ale oczywiście takie było założenie. My żeśmy tutaj z Primą się umówili, że zrobi mi przedstawienie, w związku z powyższym oglądam. Oglądam, wyczekuję e, e, i tak naprawdę patrzę, jak e, wyśmienity pilot znęca się nad przeciwnikiem e, złapanym w trakcie bitwy. E, no i krzyknąłem tylko, że o, mamy jeszcze trzech, bo nawet powiem wam szczerze, nie sprawdzałem, ilu zostało, tak myśmy się dobrze bawili i tak dobrze komunikowali w tej bitwie.
I tutaj już przechodzimy do bardziej związanego teamworku. To jest to, co powiedziałem. Oczywiście, jeżeli szukalibyście tej maszyny, która przed chwilą walczyła z moim teammateem Primą, to ona już jest w garażu. Oczywiście wcale mnie to nie dziwi. W związku z powyższym tutaj już było jasne zawężenie, robimy sobie ciasny teamwork, robimy loty na zasadach tak jak trzeba i tu kolejna sytuacja, tu już nie ma przedstawienia, tu już nie ma, że ja sobie lecę jak na widowni oglądam, tu jest już zamierzone działanie mojego teammate'a w stosunku do mnie, wykonuje umówione, konkretne manewry, żeby łyknął je jak trzeci. Tutaj oczywiście możemy się zastanawiać, czy jak trzeci był zafiksowany, czy może nie jest doświadczony. Natomiast no, łyknął, że tak powiem, jak to się mówi kolokwialnie, jak pelikan, to co mieliśmy umówione i tak naprawdę to jest tylko kwestia wykończenia i wysłania gościa do garażu. W związku z powyższym, mając kontrolę nad bitwą, możecie bawić się z każdym. No i tutaj oczywiście przechodzimy do kolejnych ataków. Tak jak widzicie, już nie musicie się martwić o zarządzanie energią po wykonanym ataku, tak naprawdę możecie przystępować do kolejnego i tu zobaczcie z mojego poradnika. Nie strzelam przez plecy. Widzieliście? Yari krzyknął i dał jasny komunikat. Biorę, jestem, strzelam. W związku z powyższym mój wzrok szuka mojego teammate'a, kiedy Yari wchodzi do ataku, ja ten atak całkowicie odpuszczam. I tutaj kolejna akcja i kolejny za sekundę to omówię manewr. Zapamiętajcie tą sytuację, kiedy ta ła siódemka odbija do mnie. Wrócę jeszcze tylko do tego, co było przed chwilą. Yari wchodzi przed mój celownik, przerywam ogień, daję mu zestrzelić samolot, nie udało się, otwieram ogień z powrotem, nie strzelam teammate'owi przez plecy. To macie w dziesięciu przykazaniach w poradniku nagranym. A druga sytuacja z, z tą ła siódemką. Yari krzyknął, że jest ła siódemka, jasny komunikat, co ma zrobić, umówiony kolejny manewr i typowa z walki powietrznej kanapka, w którą Ła musiał wejść i kiedy w nią wszedł, był trupem. Co by nie zrobił, był trupem. Jeżeli poszedłby za Yarim, był trupem. Jeżeli poszedłby do mnie, został trupem. No i tak naprawdę tyle. Bitwa się zakończyła. E, bardzo dobra zabawa, bardzo dobra komunikacja, także dziękuję Wam bardzo serdecznie za, za tą bitewkę wczoraj i Was, widzów, serdecznie pozdrawiam. Zachęcam do oglądania następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!